Cześć kochani, tu Hisja LARPandBEAUTY. Witam Was na kanale. Dzisiaj zajmiemy się testem ostatniej z palek dziewiątek neutralnych z Glam Shopu, czyli eteryczną. Oraz zajmiemy się testem pędzli z AliExpress, które mają podobnie ścięte trzonki jak te pędzle z Glam Shopu. Porównam je sobie. Jeżeli jesteście ciekawi, co dzisiaj zmalujemy, koniecznie ze mną zostańcie. To co? Zaczynamy! Zacznijmy od pędzli. Zestaw ma 4 pędzle do twarzy i 7 pędzli do oczu. Są to dosyć małe pędzle. Włosie jest miękkie, robi dobre wrażenie. Jeżeli chodzi o zestaw z AliExpress, to cenę macie tutaj. A jeżeli chodzi o pędzle z Glam Shopu, no to cenę macie tutaj. Oczywiście ten zestaw z AliExpress jest mniejszy niż zestaw z Glam Shopu, to też trzeba brać pod uwagę. Jeżeli chodzi o paletę eteryczna, jest to paleta dziewiątka, ma lusterko, które można swobodnie odgiąć. No i mamy tutaj, jeżeli chodzi o maty, 5 matów, 3 perły i jeden taki turbopigment, bym powiedziała. Zobaczymy, jak mi się sprawdzi. Na twarzy oczywiście mam pielęgnację, na oczach jest baza z Zoiwy. Nadal nie wierzę, ona mi się cały czas kończy, ale wykończyć się nie może. Macie też takie produkty, które myśleliście, że już ostatnie użycie, a jednak nie. Koniecznie napiszcie mi w komentarzach. Na ustach mam balsam z Eveline, ten z jadem pszczelim. A jeżeli chodzi o paletę, no to zaczniemy sobie oczywiście od jaśniejszego cienia, czyli cienia Fuchs, podług brwiowy i do tego użyję takiego spłaszczonego pędzla. Oczywiście, jeżeli pędzli mi zabraknie w pewnym momencie, no to będę się posiłkować z innymi. Na chwilę obecną będę starała się te cienie, te pędzle wykorzystywać z zestawu. Jeżeli chodzi o cień Fuchs, jest no dość chłodny, prawie bym powiedziała, że szarawy, ale sobie to ogramy, nie ma problemu. Ładnie jest napigmentowany, dobrze się rozkłada, nie ma tutaj z nim żadnego problemu. Oczywiście zrobię jedno oko w kamerze, drugie poza kamerą, tak jak zawsze, żeby było szybciej. Teraz przejdę do takiego większego spłaszczonego puchacza i przejdę do cienia chałwa, czyli takiego piaskowego beżu. I nałożę go ponad załamanie powieki. Będzie to mój cień przejściowy. Po co używać cienia przejściowego, tłumaczyłam w filmie z testem palety zasady i podstawy. Zresztą tam też jest bardzo dużo fajnych trików. Teraz przejdę do takiego typowego pędzla do blendowania i nałożę załamanie powieki kolor sepia. Jest to taki szary, szarawy brąz.
No i pędzle mi się skończyły, które potrzebuję, więc teraz wezmę taki kuleczkowy, jest to GB12 z Glam Shopu i w zewnętrzny kącik nałożę cień rozmyty. Jest to taka zgaszona, bym powiedziała, jagoda, bardzo taki rozbielona, bym powiedziała, o, rozbielona oberżyna, jagoda, taki kolor. I będę go nakładać w zewnętrzny kącik. Nałożyłam sobie go trochę też w załamanie powieki, ale przejdę jeszcze z powrotem do sepii. Trochę sobie to rozblenduję, te granice. Teraz przejdę do cienia chałwa. Jest to taki piaskowy beż i tym takim spłaszczonym pędzelkiem nałożę go na część ruchomą powieki. Cień ma bardzo ładne krycie, bardzo mi się podoba. I teraz drugą stroną tego pędzla nałożę cień Melodia właśnie na tą chałwę. Jest to taki perłowy kolor właśnie piaskowego beżu. Teraz takim spłaszczonym pędzlem, jak do korektora trochę, nałożę kolor Cekin na środek powieki. Ten cień Cekin ma bardzo fajne takie lekko różowawe, brzoskwiniowe drobinki. Bardzo ładnie się rozłożył na powiece, aczkolwiek tym pędzlem nie bardzo chciał, bo ten pędzel jest bardzo taki śliski, więc uważam, że innym pędzlem byłoby mi zdecydowanie łatwiej. No i teraz przejdziemy do pędzelka skośnego i nałożymy cień Dynamo w formie kreski.
W sumie wezmę ten pędzel, którym nakładałam, rozmyty i trochę tego dynamo, ale tak dosłownie odrobinkę nałożę w zewnętrzny kącik. Moja odrobinka. No ale przepraszam Was bardzo, ja nie umiem delikatne makijaże, a ten cień mi się tak podoba. Trochę rozmywam tą kreskę, więc jeszcze ją tutaj teraz wzmocnię, żeby choć trochę była widoczna. Nie wiem, jak mi to wyjdzie. I przechodzimy do dolnej powieki i tutaj takim pędzlem GB13, taka kuleczka, nałożę nim cień Iluzja w wewnętrzny kącik dolnej powieki. Bardzo fajny cień, bardzo ładnie się nakłada. Trochę mi tutaj rozjaśni ten makijaż. Od razu go też nakładam tutaj wewnętrzny kącik, żeby stanowił mi bazę pod ostatni błysk. Pozostał nam jeszcze tylko jeden cień, którego nie użyłam. I takim małym pędzelkiem nałożę lustrzany wewnętrzny kącik. To jest taki szary kolor w palecie, ale zobaczymy, jak będzie się sprawdzał na wewnętrznym kąciku, bo wydaje mi się, że będzie dobrze wyglądać. Zastanawiałam się, czy dolną powiekę zupełnie matową pozostawić, ale ten cekin tak mnie urzekł, że jednak go trochę nałożę jeszcze na dolną powiekę, na środek. Tak, żeby coś tu się działo. Nie za dużo, jak widzicie, nie nakładam żadnej bazy. To co, kochani, zrobię drugie oko poza kamerą, wytuszuję rzęsy i wrócę do Was już na podsumowanie.
No to kochani, mamy to. Jak mi się pracowało z paletą Eteryczna? Kochani, paleta jest super, jeżeli chodzi o dzienne makijaże, bo jeżeli chodzi o wieczorowe, no to zasadniczo można było jeszcze tutaj kreskę dodać eyelinerem i tak dalej, ale no to jest zasadniczo maks, bo ja robię bardzo mocne makijaże, ale no z tego nie da się zrobić ciemniejszego makijażu, no bo tutaj najciemniejszym cieniem jest tutaj rozmyty i dynamo. I no nie da się, po prostu się nie da. Ja jestem zachwycona, że się nie da, <laughs> jeżeli o to chodzi, bo ze mną ta paleta jedzie na każdy wyjazd rodzinny. Ponieważ zawsze rodzina mówi, bo ty się tak mocno malujesz, szkoda tej cery, szkoda i w ogóle to nie wypada tak się ostro malować w takich kolorach, bla, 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 bla. No więc, kochani, w końcu mam paletę, którą nie umiem się za mocno umalować. Więc jestem zachwycona. Jeżeli chodzi o kolory, no wolałabym, żeby fuks nie był aż tak chłodny. Ostatnio po kosmicznych pieczarkach jestem zachwycona chłodnymi kolorami, ale jednak tutaj w tym zestawieniu wolałabym, żeby był ciut, ciut cieplejszy. Ale jest super. No cekin, no niestety tutaj słabo, może uda mi się na ręku to pokazać. Poczekajcie.
O. Nie, nie będzie można tego pokazać. On się cudownie błyszczy i on ma takie drobinki też złoto-brzoskwiniowe, więc wygląda to mega świeżo, mega delikatnie. Lustrzany sprawdził się w wewnętrznych kącikach, ładnie mnie rozświetlił. Nie jest to nachalne, że jeżeli bym chciała tak, wiecie, jak to ja, mocniej, no to bym sobie dodała po prostu turbo highlightu. Ale tutaj naprawdę jest fajne zestawienie kolorystyczne. Bałam się tej palety, dlatego to trochę zostawiłam na koniec, bo nie wiedziałam, czy dam radę po prostu, ale jest no super. Bardzo podobają mi się ten rozmyty. Cieszę się, że nie ma tutaj żadnego matu z drobinami, bo uważam, że ten zestaw właśnie 5 matów, 3 błyski, 1 turbot jest miodzią. I jeżeli chodzi o cienie, no to rozmyty jest moim ulubieńcem, bo jest to naprawdę taka zgaszona oberżyna. Uwielbiam. Iluzja <laughs> jest też pięknym, delikatnym różem. Myślę, że spokojnie można tymi dwoma cieniami zrobić piękny, dzienny makijaż. Tak samo na przykład sepią i chałwą, że ekstra. A tutaj no melodia jest też, no ja Wam pokażę, no to też jest taki piękny cień. No, jeżeli potrzebujecie błysku do biura, który nie będzie nachalny, nie będzie to takie, wiecie, no jak z turbotu, to melodia idealnie się sprawdzi. No, jest to bardzo właśnie dzienna, taka biurowa paleta. Polecam, naprawdę serdecznie. Zwłaszcza, że właśnie ona ma lusterko, jest kartonowa, więc jest lekka. Bierzemy zasadniczo do kosmetyczki paletę jedną, nie trzeba brać 10, więc mi się to bardzo podoba. Jeśli chodzi o pędzle, które dzisiaj używałam, no da się tym umalować, da się, aczkolwiek uważam, że pędzle do twarzy słabo nabierają produkt i go bardzo nierównomiernie nakładają. Ja zasadniczo byłam przerażona, jak nałożyłam róż, bo specjalnie brałam, ja Wam tutaj pokażę, o, moją cudowną paletę z Glam Shopowych produktów. I posłuchajcie, tu jest calineczka, tu jest Panna Młoda. Te róże nigdy, nigdy nie sprawiały mi problemu. Dzisiaj przy pomocy tego pędzla zaczęły być problemy. Więc no są to w tej cenie bardzo dobre pędzle, bo w porównaniu do tego, co dostaniecie na Allegro, no to naprawdę warto. Natomiast jeżeli chodzi o porównanie glam shopowych pędzli, a tych, no to to jest dzień do nocy. Ja jeszcze Wam dam znać w opisie, koniecznie sprawdźcie, jak te pędzle wytrzymały pierwsze mycie, bo to jest też ważne, bo z tego setu poprzedniego jeden z pędzli no, mocno się rozczapierzył. Jeżeli chodzi, to był pędzel taki do blendowania. Niestety jest Już kolejny raz w myciu, więc nie pokażę Wam go teraz, jak wygląda, ale faktycznie ta forma pędzla już nie jest taka jak na samym początku. Więc no, jeżeli chodzi o pędzle z Glam Shopu, no to ja już je myłam, nic się z nimi nie dzieje, nie rozczapierzają, są super miękkie i no ja polecam te pędzle po prostu, a te przy mniejszym budżecie da się nimi umalować, ale jeżeli możecie więcej wydać, no to bierzcie te. Weźcie mniej sobie takich pędzli, ale weźcie dobrej jakości. Najzwyczajniej w świecie. Jeżeli chodzi o kosmetyki, jakimi dzisiaj pracowałam, no to z innych, co się pojawiły, no to podkład Felicea z rozświetlaczem z Rosie. Zależało mi właśnie o takim eterycznym wykończeniu, więc właśnie to połączenie jest dla mnie idealne. Ono daje właśnie takie świetliste, lekkie, młodzieńcze wykończenie. Tak samo dlatego wzięłam korektor z Art Deco Longwear Concealer. On jest świetny, on nie wchodzi w zmarszczki, bardzo dobrze się utrzymuje i ma lekko różowy podton. Ja mam go w kolorze Soft Peach i on mi świetnie pasuje, bo on jest dość żółty, a zarazem różowy. To jest no, taka soft peach, no idealne określenie, bo to idealnie ukrywa cienie, a nie potrzeba go dużo i nie wysusza tak jak na przykład L'Oreal, więc bardzo, bardzo polecam. No, z innych kosmetyków, no to tusz do rzęs znacie, Gosha, tak samo kredkę, więc jeżeli ktoś oglądał z Was poprzednie moje filmy, no to jak najbardziej. O, z rzeczy, które się pojawiły, które zwykle nie robię, no to pojawiła się tej pomadka Lila Nude, czyli <laughs> najciemniejsza z tych, które są dostępne w Glam Shopie, i błyszczyk lekko różany. Stwierdziłam właśnie, że postawię dzisiaj na lekkość, na delikatne usta. Mam nadzieję, że w takim delikatnym wydaniu też Wam się podoba. No i co, kochani? Jeżeli chodzi o paletę, polecam. Pędzle, jeżeli nie macie dużego budżetu, polecam. Jeżeli macie większy, warto zainwestować. Po prostu dobry pędzel to naprawdę jest połowa mniej roboty, bo ja się tutaj trochę męczyłam. I też pędzli widzieliście, że mi nie starczyło, musiałam się posiłkować, bo jednak są rodzaje pędzli, jak na przykład taka mała kuleczka, które są dla mnie niezbędne w makijażu. Po prostu ja bez takiej małej kuleczki, jak to jest GB13, ja się nie umiem obyć, bo po prostu ja potrzebuję do tego zewnętrznego kącika, do dolnej powieki, no potrzebuję takiej małej kuleczki. Zasadniczo dla mnie makijaż można wykonać dwoma takimi pędzlami, czyli większym do blendowania i małą precyzyjną kuleczką. Ja zrobię cały makijaż takimi pędzlami. Ewentualnie, jeżeli bym mogła wybrzydzać, no to jeszcze by mi się przydał taki spłaszczony tego typu, lekko puchaty, spłaszczony do błysków. No ale to jakbym miała wybrzydzać. No i co, kochani? Dajcie mi znać koniecznie w komentarzach, jak Wam się podoba makijaż. Dajcie mi znać, czy lubicie takie delikatne makijaże i czy malujecie się do pracy, bo ja na przykład w ogóle się nie maluję do pracy. Akurat moja praca tego nie wymaga, więc mam więcej snu.
Ale dajcie znać, czy coś takiego Was interesuje. No i co? Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pa!